Witam, zapraszam na sernik z wiśniami na kruchym kakaowym spodzie z kruszonką. Sernik jest pyszny, aksamitny i kremowy i rozpływa się w ustach. Dla mnie jest idealny. Zapraszam na filmik z przepisem. Rozpoczniemy od zrobienia kruchego ciasta. Oto składniki. Przepis znajdziesz również pod filmem w opisie. Do dużej miski przesiewamy trzysta pięćdziesiąt gramów mąki, dwie i jedna piąta szklanki, kakao czterdzieści pięć gramów, niecałe pół szklanki, dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Mieszamy. Dodajemy dwieście dwadzieścia gramów masła, niezbyt twardego, pokrojonego w kostkę. Mieszamy dokładnie masło ze składnikami suchymi i robimy mokry piasek. Wsypujemy sto pięćdziesiąt gramów cukru pudru, jedna szklanka. Wlewamy trzy zimne żółtka, wsypujemy szczyptę soli, wanilię. Mieszamy i zaczynamy szybciutko wyrabiać ciasto. Ciasto kończymy wyrabiać na stole. Ciasto dzielimy na dwie połowy. Jedną połowę wkładamy do lodówki, a drugą do zamrażarki. Po około godzinie ciasto z lodówki będziemy wałkować na prostokąt. Prostokąt przenosimy do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Ciasto lekko przyciskając rozprowadzamy na cały spód foremki. Ciasto dziurkujemy widelcem. Pieczemy przez piętnaście minut w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni na środku piekarnika. Teraz przygotujemy masę z twarogu. Oto składniki. Wszystkie powinny być w temperaturze pokojowej. Do dużej miski przekładamy jeden kilogram zmielonego twarogu. Może być z wiaderka, wówczas dodajemy dodatkowo jeden budyń. Dodajemy trzysta gramów jogurtu greckiego naturalnego. Wsypujemy dwieście gramów cukru, niecałą szklankę, jeden budyń, wanilię. Ścieramy jedną cytrynę, najlepiej bio.
Miksujemy na średnich obrotach. Do gładkiej masy wlewamy teraz po jednym jajku i miksujemy. W sumie będą trzy jajka. Jeżeli możesz, napisz mi w komentarzach, z jakiego miasta mnie oglądasz. Jestem bardzo ciekawa i pozdrawiam Cię gorąco. Tak wygląda gotowa masa z sera. Przelewamy ją na podpieczony spód. Wygładzamy. Na serze układamy odsączone wiśnie, około trzysta gramów. Ja użyłam wiśnie w syropie, tylko takie są dostępne we Włoszech. Wyciągamy ciasto z zamrażarki. A zapomniałam o syropie. Poleję nim trochę wiśnie. Ciasto kakaowe ścieramy na sernik. Sernik wkładamy do gorącego piekarnika. Pieczemy w temperaturze sto sześćdziesiąt stopni przez sześćdziesiąt minut. Po upieczeniu pozostawiamy ciasto na około czterdzieści minut w piekarniku z uchylonymi drzwiczkami. Sernik przechowujemy w lodówce. Mój sernik pokroiłam następnego dnia po upieczeniu. Teraz pokroimy sernik. Zaraz go spróbuję, ale wiem, że zawsze wychodzi idealnie. Tak wygląda porcja sernika. Dla mnie ten sernik jest idealny, smakuje wybornie. Polecam. Jeżeli go upieczesz, napisz w komentarzach, jak Ci smakował. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałaś mojego kanału, zrób to teraz i pamiętaj o włączeniu dzwoneczka, aby nie ominąć nowych filmików. Ciao, ciao!